dwadzieścia dziewięć krajów. Tysiące ludzi sukcesu, którzy odpowiedzieli nam tak. Korporacja Piękna i Zdrowia Tiande jest gotowa na podzielenie się swoim sukcesem. Dziś otwieramy drzwi dla klientów i partnerów. Możesz zostać partnerem biznesowym Tiande na jeden z trzech sposobów. Pierwszy to V I P jeden N D. Zarejestruj się w programie Partner Biznesowy na stronie w w w kropka tiande kropka r u i podaj swój aktualny adres, na który dostarczymy Ci rejestracyjny zestaw startowy. Wybierz i kup jeden z proponowanych zestawów za czterysta dwadzieścia złotych. Gratulujemy! W ciągu pierwszego miesiąca możesz otrzymać bonus za plan marketingowy oraz bonus za rekrutację bez obowiązkowego obrotu osobistego stu punktów. Takie korzyści płyną z programu V I P jeden N D. Drugim sposobem na zostanie partnerem biznesowym Tiande jest V I P dwieście pięćdziesiąt. Zarejestruj się w programie Partner Biznesowy na stronie w w w kropka tiande kropka r u i podaj swój aktualny numer telefonu, na który skontaktuje się z Tobą sponsor. Zbierz dwieście pięćdziesiąt punktów, kupując produkty Tiande w dowolnym z trzech kolejnych miesięcy. dwieście pięćdziesiąt punktów to w przybliżeniu dziewięćset siedemdziesiąt złotych lub dwieście trzydzieści euro. Trzeci sposób, aby zostać naszym partnerem, to Light trzysta. Zarejestruj się w programie Partner Biznesowy na oficjalnej stronie Tiande i podaj swój adres mailowy, aby otrzymywać ważne instrukcje i nowości od firmy. Kup produkty Tiande na trzysta punktów w ciągu następnych dwóch miesięcy. To około tysiąc dwieście złotych lub dwieście osiemdziesiąt euro. Zauważ, że każdy z trzech sposobów dołączenia do programu Partner Biznesowy to Twoja przepustka do promocji stabilnej sprzedaży. Obowiązkowo zapytaj o nią Twojego sponsora. Zwróć uwagę na to, że należy mieć sto punktów na obrót osobisty i więcej, aby otrzymać bonus. Zalety programu Partner Biznesowy. Możliwość otrzymywania miesięcznego bonusu za obrót osobisty. Bonus za obrót struktury, bonus dyrektorski, bonus za gwiezdny marketing, bonus za rekrutację to dziewięćdziesiąt złotych za każdego partnera, który zarejestrował się sposobem V I P jeden N D. Bonus za rekrutację jest nowy, działa w korporacji od pierwszego lutego dwa tysiące czternastego roku.
Zostań świadomym klientem i rób wygodne zakupy. Zarejestruj się na oficjalnej stronie firmy Tiande. Zbierz dwadzieścia punktów, kupując produkty Tiande w ciągu jednego z trzech miesięcy od momentu rejestracji. dwadzieścia punktów to osiemdziesiąt złotych. Punkty świadomego klienta wliczają się do obrotu struktury sponsora. Kim jesteś? Świadomym klientem otrzymującym trzydzieści pięć procent zniżki na produkty Tiande i uczestniczącym w akcjach promocyjnych, czy partnerem biznesowym zarabiającym od trzech tysięcy złotych już w pierwszym miesiącu współpracy z korporacją? Wybieraj! Wspieramy Cię!